Ból w stawie kolanowym podczas skakania, podczas zbiegania czy podczas schodzenia ze schodów. Jeśli brzmi to dla Ciebie znajomo, to możliwe, że dotyczy Cię kontuzja zwana kolanem skoczka. Dzisiaj chciałbym troszeczkę więcej na ten temat opowiedzieć, jak możemy badać tą dolegliwość, czym ona się objawia, jakie ćwiczenia możemy, możemy wykonywać, no i też jak możemy zapobiegać powstawaniu tej kontuzji. Na początku troszeczkę tylko anatomii. Kolano skoczka dotyczy więzadła rzepki. Jest to proces zapalny, jest to zmiana przeciążeniowa w okolicy więzadła właściwego rzepki, a więzadło właściwe rzepki znajduje się tuż pod samą rzepką. I jest to więzadło, mimo że może nie jest ono długie, ani jakoś szczególnie szerokie, to przez to więzadło jest, przeka- więzadło jest przekazywane, przekazywana bardzo e, duża siła. Ponieważ mięsień czworogłowy, ten duży, który mamy tutaj z przodu, przechodzi w więzadło i to więzadło później przyczepia się na guzowatości kości piszczeli, czyli taka wyniosłość na kości piszczelowej, szczególnie u osób, które były aktywne zawsze, aktywne fizycznie w życiu, ta guzowatość będzie nieco bardziej widoczna. Więc każde wyprostowanie, każdy wyprost kolana to jest przeniesienie siły przez rzepkę, ale także właśnie przez to więzadło właściwe, więzadło właściwe rzepki. Oprócz tych dolegliwości, które wcześniej przed chwilą wymieniłem, może także tutaj występować, szczególnie w takim ostrym, szczególnie w takiej ostrej fazie, obrzęk, zaczerwienienie, taka tkliwość na tym więzadle. Jeśli mamy wątpliwość, czy to kolano jest obrzęknięte, czy, czy, jest, czy temperatura jest podniesiona w nim, zawsze warto po prostu jedno porównać z drugim. Rzadko, żeby te dolegliwości występowały, mm, występowały symetrycznie. Ból najczęściej, który będzie występował w naszym stawie kolanowym, on będzie zlokalizowany z przodu kolana, może także występować troszeczkę pod rzepką. Wiadomo, że on także ma możliwość promieniowania w inne obszary naszej, naszej kończyny dolnej, ale najczęściej będzie to ten obszar i będzie on odczuwany raczej powierzchownie, raczej powierzchownie niż głęboko. Jeśli wiemy już, jak, jakby w jakich, w jakich ruchach, przy, przy jakich czynnościach to więzadło jest szczególnie jakby przeciążane, to łatwo można się domyślić teraz, kiedy będzie dochodzić, co może być przyczyną mm, powstania jakby zmian przeciążeniowych w tym więzadle. Przede wszystkim bardzo intensywny sport albo sport, który jest jakby z doskoku, tak, gdy nie trenujemy regularnie, ale trenujemy powiedzmy raz w tygodniu, czy raz na dwa tygodnie, albo bardzo intensywnie, tak? Czy to będzie siłownia, czy to będzie piłka nożna, czy bieganie, szczególnie jakieś, gdzie występują jakieś elementy podbiegu, wtedy szczególnie to kolano będzie narażone na występowanie takich, e, takich dolegliwości. Poza tym, nawet jeśli trenujemy regularnie, to brak uprawiania, to brak jakby, brak, brak rozgrzewki także będzie mógł przyczyniać się do występowania takiej, te, tej dolegliwości, ponieważ wtedy w, w tym stawie kolanowym, w stawie kolanowym, w tym więzadle właściwym rzepki, dochodzi do wielu mikrourazów. Te mikrourazy, one mogą się sumować nam przez tygodnie, miesiące, a czasem nawet lata. Co one powodują? Przede wszystkim mm, zaburzenie ukrwienia tego więzadła. A jeśli więzadło ma zaburzone ukrwienie, to automatycznie ono będzie się gorzej, gorzej regenerować, będzie gorzej przebiegał metabolizm w tej tkance. A poza tym do tej dolegliwości także będą się przyczyniać różnego typu zaburzenia chodu czy biegu, które oczywiście mogą wynikać z jakichś problemów w stawach sąsiednich, w stawie skokowym czy stawie biodrowym. No i także oczywiście otyłość, bo ona po prostu generuje większe dolegliwości, większe przeciążenia na tym więzadle, które jakby no, więzadło nie jest jakby przystosowane, tak, do tego, żeby nawet przy małej aktywności przynosić tak ogromne e, ciężary. W jaki sposób możemy leczyć, e, leczyć ten problem? Wszystko zależy od tego, w jakim jesteśmy, jakim jesteśmy stanie. Jeśli mamy jakieś początkowe dolegliwości, te początkowe problemy najczęściej będą pojawiać się w trakcie mocnego treningu lub gdzieś tam bezpośrednio po nim. I wtedy najlepiej od razu skonsultować się z fizjoterapeutą, tak aby mógł on dobrać odpowiednie ćwiczenia, skontrolować, czy w pozostałych stawach jest wszystko w porządku, tak żeby wyeliminować wszystkie inne możliwe wszystkie inne możliwe problemy, które gdzieś będą się przyczyniać do powstania tej dolegliwości. Warto wtedy oczywiście przy, przy, przy odpowiedniej konsultacji z fizjoterapeutą zastanowić się nad jakimś na przykład dwutygodniowym zredukowaniem pewnych obciążeń fizycznych, gdzie wyłączymy na przykład jakieś pełne przesiady, podskoki czy podskoki, czy podbiegi na jakimś, czy, czy podbiegi na jakimś treningu biegowym. Także warto wtedy gdzieś włączyć troszeczkę takiego treningu ekscentryczne, ekscentrycznego, który będzie nam przyspieszał regenerację naszego, naszego więzadła właściwego rzepki. Z kolei, gdy jesteśmy już w dalszym etapie naszego problemu, gdy to leczenie zachowawcze no, albo nie daje, jakby zgłosiliśmy się zbyt późno do fizjoterapeuty, albo uraz jest no, jakby zbyt mocno już zaawansowany, albo doszło do jeszcze jakiegoś większego uszkodzenia tego więzadła rzepki, to często wtedy lekarze wykonują ostrzykiwanie z osocza bogatopłytkowego, czyli tak zwanego P R P, a nieraz także z kwasu hialuronowego. I to także jest, wiadomo, dobierane już przez lekarza ilość, ilość tych iniekcji, ale wiadomo, to też ma jakiś tam ograniczony, ograniczony czas i możemy tego w kółko brać. I już ten najbardziej zaawansowany etap, gdy te wszystkie pozostałe metody nie dają nam upragnionego efektu, wtedy musimy już wykonać artroskopię, tak? Czyli w takim dużym skrócie mm, lekarz otwiera kolano i wykonuje takie bardzo delikatne jakby czyszczenie także okolicy tego więzadła właściwego rzepki, także z tych, z tych zmian przeciążeniowych, tak żeby ten ruch był nieco bardziej, nieco bardziej płynny, tak? No ale to już jest tak naprawdę ostateczność. W jaki sposób my możemy zapobiegać powstawaniu takich dolegliwości? Przede wszystkim w takiej profilaktycznej rzeczy to rozgrzewka przed każdym treningiem, szczególnie gdy to jest jakiś bardzo, bardzo dynamiczny wysiłek, typu właśnie jakieś wyskoki, wyskoki, podbiegi, zbiegi, jakieś bardzo szybkie, szybkie przebieżki, ponieważ musimy jakby pozwolić, żeby to więzadło nam się po prostu dobrze ukrwiło i wtedy będzie o wiele bezpieczniej. Także warto pamiętać o, jakby o tej naszej domowej takiej odnowie biologicznej, czyli rozciąganiu, jakimś treningu uzupełniającym, żebyśmy ciągle nie trenowali tylko jednej dyscypliny w kółko, bo to także generuje spore przeciążenia i jakby nie, jakby nie często możemy wypaść jakby z takiej równowagi mięśniowej w naszym organizmie. Na koniec chciałbym Wam jeszcze pokazać dwa ćwiczenia, które umożliwią Wam zapobieganie powstawaniu tej kontuzji, a także gdybyście byli w tej pierwszej fazie, w tej pierwszej fazie problemu, to także te ćwiczenia pomogą Wam zredukować ból, ale pamiętajcie jakby, że jakby nie ma jakby uniwersalnego podejścia do problemu, wszystko musi być dokładnie sprawdzone przez fizjoterapeutę, tak, czy problem gdzieś, nie ma jakby problemu w jakichś stawach, tkankach położonych nieco dalej niż występuje problem. Pierwsze ćwiczenie Załóżmy, że moją nogą, która ma kontuzję, jest prawa. Prostuję kolano, prostuję je do momentu, w którym jest, w którym jeszcze jest komfort, w którym jeszcze jest komfort. Nie wchodzę w jakiś duży ból, mogę ewentualnie zahaczyć troszeczkę o jakiś dyskomfort, ale nigdy żaden ostry ból. Przekładam drugą nogę. I teraz moja lewa noga delikatnie naciska na prawy piszczel i prawa noga powolutku się zgina, czyli jakby zgina z delikatnym obciążeniem, jakby lewa noga chce ją zgiąć, a prawa jej na to delikatnie i powoli pomaga. Skończy się ten ruch, puszczamy nogi, prawa już luźno wraca sama do góry i znowu lewa dokłada obciążenie, tak żeby prawa zgięła się. I znowu prawa się prostuje, lewa dokłada obciążenie i powoli prawa się zgina, oporując ten nacisk nogi lewej, tak? Czyli jakby hamuje ten ruch. W takim gorszym stanie, gdy mamy większą dolegliwość bólową, gdy to prostowanie będzie bolesne, wtedy lewa noga może nam pomóc wyprostować się, a potem przekłada się na górę i, stanowi, i stwarza delikatny opór dla nogi prawej. I kolejna rzecz to bardzo prosta technika dla więzadła właściwego rzepki. Możemy sobie usiąść tak, że zarzucamy jedną nogę na nogę. Znajdujemy rzepkę. Ona ma kształt taki troszkę zbliżony do, można powiedzieć, do serca. I tuż pod nią, tuż jak się kończy kość, znajdujemy to więzadło i wykonujemy delikatny nacisk na tym więzadle. Dociskamy to więzadło, możemy wykonać to jednym palcem lub za pomocą dwóch palców. Wykonujemy delikatny ucisk i z tym uciskiem przesuwamy nasze palce. Może to być trochę bolesne. Puszczamy nacisk i delikatnie wracamy w to samo miejsce. Znowu dociskamy, z dociskiem przesuwamy nasze palce, puszczamy docisk i wracamy w to samo miejsce. I możemy to rytmicznie wykonywać. Najlepiej jakby to było około dwóch razy dziennie po jednej minucie.
Warto, abyście sobie spróbowali wykonać te dwa proste, dwa proste ćwiczenia, ale pamiętajcie, nigdy nie doprowadzajcie żadnym z nich do, do jakiegoś wyraźnego bólu i zawsze taką kontuzję warto skonsultować z fizjoterapeutą, czy tam gdzieś po prostu nie dzieje się coś gorszego. Dziękuję za Twój czas. Do zobaczenia.